Jakie metody zatrzymywania pojazdów stosuje policja? To nie takie oczywiste, jakby się mogło wydawać. Już wam tłumaczę. W jednym z ostatnich materiałów pokazywałem wam najbardziej popularny sposób, czyli tak zwaną kolczatkę drogową, a dzisiaj opowiem wam o kolejnych dwóch ciekawych metodach. Jedną z nich jest tak zwany manewr PIT, który w zasadzie jest kontrolowanym wypadkiem spowodowanym przez radiowóz. Aby poprawnie wykonać tę technikę, policjant podjeżdża do pojazdu uciekiniera i boczną częścią swojego przedniego zderzaka uderza w tył poprzedzającego samochodu, powodując jego obrót wokół własnej osi. Niemniej metoda ta powinna być wykorzystywana z oczywistych względów jedynie na pustej drodze, co nie zawsze jest możliwe, dlatego bezpieczniejszą alternatywą są tak zwane graplery. Urządzenie takie jest zamontowane z przodu radiowozu i w razie potrzeby użycia policjant je opuszcza, a następnie zbliża się do pojazdu uciekiniera na odpowiednią odległość, celując graplerem w tylne koło. Po kontakcie urządzenia z kołem jest ono błyskawicznie blokowane poprzez wkręcającą się w nie bardzo wytrzymałą taśmę, która jest przymocowana do radiowozu, dzięki czemu może on wyhamować złapany na taśmie pojazd bez narażania na niebezpieczeństwo innych uczestników ruchu.